W najnowszym wydaniu tygodnika wSieci oczywiście najwięcej o szafie Kiszczaka. Szafie, w której znaleziono bardzo dużo bardzo ciekawych dokumentów, w tym także, jak już wiemy, teczkę pracy operacyjnej agenta o pseudonimie Bolek, włącznie z własnoręcznym zobowiązaniem podpisanym przez Lecha Wałęsę. Specjaliści Instytutu Pamięci Narodowej potwierdzają autentyczność tych dokumentów. A więc mamy do czynienia z potwierdzeniem, nie z przełomem, ale z potwierdzeniem, ostatecznym potwierdzeniem tego, co historycy bezsprzecznie dowiedli już dość dawno. To jest bardzo ważne wydarzenie w historii III RP, można powiedzieć symboliczny koniec III RP, bo to kłamstwo dotyczące TW Bolka było takim aktem założycielskim. Bardzo dużo sił pracowało intensywnie, by prawda nie wyszła na jaw. Podtrzymywano ten świat pozorów i ten świat pozorów był jednocześnie taką metaforą całego państwa, w którym żyliśmy. Dużo opinii w sieci, dużo faktów, dużo dobrej reporterki. Polecam. Także o okładce z zeszłego tygodnia, o tej okładce Islamski gwałt na Europie. Poświęcony numer był temu, co ukrywają europejskie elity. No i trzeba przyznać, że echo, światowe echo, jest zdumiewająco duże. Tak jakbyśmy powiedzieli coś ważnego dla mieszkańców zachodniej Europy, którzy nie mają już tej wolności wypowiadania opinii, spętani przez polityczną poprawność. A więc o echach tej okładki także dużo w najnowszym wydaniu tygodnika wSieci. Oprócz tego, jak zwykle, znane, cenione rubryki, Mazurek Zalewski, komentatorzy, w tym Wencel, w tym Fezet i inni wyśmienici autorzy. Polecam, zapraszam do lektury, życzę udanego tygodnia.